Witam wszystkich widzów na nowym kanale, który zdecydowałem się otworzyć i mam nadzieję prowadzić za zachętą rodziny. Jak może to sugerować anglojęzyczna nazwa kanału, publikowane na nim materiały będą poświęcone zjawiskom znanym i rozumianym jako U F O oraz tematom pokrewnym i powiązanym. Skąd w ogóle pomysł na kanał dotyczący tej właśnie tematyki? Otóż rzec by można, że zainteresowanie tym tematem czaiło się w genach. Mój dość odległy kuzyn, wujek, w zależności od tego jak mamy patrzeć na drzewo rodowe, był jednym z pionierów ufologii w Polsce dobrych czterdzieści lat temu. Był on jednym z członków zespołu, który badał tak zwane zdarzenie w Emilcinie, które miało miejsce w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym i które mam nadzieję przedstawić nieco bliżej w innym wideo. Niestety tenże członek rodziny zmarł nieco ponad dwadzieścia lat temu, na długo zanim sam zacząłem się interesować tematyką ufologiczną, zatem nie miałem możliwości bezpośredniej rozmowy z nim na ten temat. Ponadto w internecie zauważalny jest pewien niedosyt tej tematyki, przynajmniej w języku polskim, stąd też między innymi pomysł na ten właśnie kanał. Moje bezpośrednie zainteresowanie ufologią zrodziło się tak naprawdę dopiero w ubiegłym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Przeglądając różne rzeczy w internecie, natknąłem się na informację o artykule opublikowanym na łamach magazynu Debriefed w czerwcu tego roku oraz wywiad z, z majorem wywiadu Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych Davidem Grushem. Kilka dni później miały również miejsce przesłuchanie właśnie ma-, majora Grusha oraz porucznika Ryana Gravesa i komandora Davida Fravora, zasłużonych wojskowych lotników amerykańskich, będących naocznymi świadkami niezidentyfikowanych zjawisk powietrznych, jak obecnie coraz częściej określa się w materiałach anglojęzycznych niezidentyfikowane obiekty latające. Przeżyłem wówczas tak zwany szok ontologiczny. Zeznania tychże świadków, między innymi ze względu na ich wiarygodność, dały mi wiele do myślenia. Jeżeli osoby poważne, twardo stąpające po ziemi rzucają tak odważne stwierdzenia, być może należałoby co najmniej dopuścić do siebie myśl, jako możliwość, fakt, że nie, że nie jesteśmy nie tylko sami we wszechświecie, ale nawet w nieco bliższych nam jego okolicach. Kolejne miesiące to pogoń za przysłowiowym królikiem z Alicji w Krainie Czarów. Zapoznawałem się z przypadkami słynnych obserwacji U F O, domniemanych porwań i bliskich kontaktów z, z istotami pozaziemskimi. Czytałem i oglądałem materiały prezentowane przez osoby, osoby mające znacznie większą wiedzę na ten temat, wiele spośród których miało doświadczenia osobiste lub pracowały nad tematami związanymi z U F O. I tak oto w tym roku pojawił się pomysł na kanał. W pierwszej kolejności chciałbym przedstawić właśnie ubiegłoroczne przełomowe wydarzenia na scenie ufologicznej, które, jeżeli są oczywiście prawdziwe, obalają znaczną część naszej wiedzy o świecie i naszym w nim miejscu. Chciałbym również przedstawić bardziej i mniej znane przypadki obserwacji anomalnych zjawisk i pojazdów, domniemanych uprowadzeń, jak również tematy pokrewne, być może jednak nierozerwalnie związane z potencjalną inteligencją inną niż ludzka. Tematy te zahaczają niejednokrotnie o zjawiska paranormalne, ale po bliższym przyjrzeniu się im często nie można jednak wykluczyć, że kryje się w nich ziarnko prawdy.
Mam nadzieję, że na kanale znajdą coś dla siebie zarówno osoby wierzące w niezidentyfikowane obiekty latające istoty pozaziemskie, jak również ci, którzy podchodzą do nich ze zdecydowanym sceptycyzmem. Moim zadaniem będzie szerzenie wiedzy na ten temat, być może skłonienie do refleksji i ćwiczeń umysłowych, jak również do zadania sobie kilku pytań, na które często nie znajemy czas, nie znajdujemy czasu w codziennej gonitwie życia. Tutaj jeszcze słowo o samej nazwie kanału, Beyond Disclosure, czyli po ujawnieniu prawdy. Wiemy, że w przestrzeni powietrznej Ziemi pojawiają się obiekty, których nie jesteśmy w stanie zidentyfikować i zaklasyfikować. Potwierdziło to nawet niejednokrotnie amerykańskie Ministerstwo Obrony, począwszy od dwa tysiące siedemnastego roku. Osoby zainteresowane tą tematyką często chcą ujawnienia prawdy, czyli z czym właściwie mamy do czynienia, czy obiekty te są pochodzenia pozaziemskiego, pozawymiarowego, czy są to też prototypy różnych pojazdów będących dziełem ludzkich rąk. W tej chwili nie obiecuję jeszcze regularnej publikacji materiałów wideo, jak również ich konkretnej tematyki. Kanał to dodatek do pełnoetatowej pracy i innych prywatnych obowiązków, zwłaszcza że porywam się na ambitny plan prowadzenia kanału dwujęzycznego. Mogę natomiast obiecać sto procent wkładu i zaangażowania w miarę moich skromnych możliwości i umiejętności, łącznie z nauką edycji wideo i audio na bieżąco. Zapraszam zatem gorąco do obserwowania kanału, subskrypcji, łapek w górę i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym wideo, w którym poruszymy najważniejsze wydarzenia dotyczące tematów związanych z U F O w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy.